Halo, halo. Witam w kolejnym odcinku, prawdopodobnie jedynym dzisiaj. A chciałem koniecznie zagrać. Coś późno, ale chciałem koniecznie zagrać jeden mecz, chociaż po tym jak już mamy skład tak naprawdę, jaki mam, chcę mieć. Wprawdzie, jak widzicie, nie wystawiam na przykład nowego zawodnika na skrzydle, gdyż nie zagrał zbyt dobrze w meczu towarzyskim, a poza tym Opoku jest jakby, no wiecie, no musi zawalczyć mecze w składzie, tak? Opoku grał dobrze, dlaczego miałem go sadzać teraz na ławie, tak? Tak samo też dałem Klementa, bo mówię, niech pierwszy mecz w Bundesliga symbolicznie, niech on wyjdzie w składzie, nie? Zobaczymy, może na przykład zagra teraz zajebiście i Brazol też będzie musiał się postarać. Tak to już wszystkich, których chciałem wypożyczyć, to prawie pożyczyłem, tylko napastnik został, ale już też idzie chyba, on idzie do belgijskiej ligi. I został chyba ktoś jeszcze, jakiś jeden zawodnik, nie pamiętam jaki, co też go muszę wypożyczyć i zostanie mi tak wtedy, że będę miał 11 i do tego chyba 11 albo 12 zawodników jakby rezerwowych, nie? I to będzie tak idealnie, nie za dużo, nie za mało. Każdy będzie miał zmiennika. No, to tyle, nie ma co pierdolić, trzeba lecieć. Pewnie dostaniemy w pizdę jeszcze, zwłaszcza, że to jest mój pierwszy mecz od 2 dni, bo wczoraj nic nie wrzucałem, nie? Nie wrzucałem nic, no. Więc to jest mój pierwszy jakby mecz od właśnie 2 dni i do tego no zawsze pierwszy mecz jak się gra nawet po jednym dniu to jest taki pierwszy, zawsze jest, przynajmniej pierwsze akcje są takie trochę nie klei się tak wszystko,
The months of preparation are finally over.
Trzeba wyczuć siłę strzału i takie rzeczy, więc no i do tego to Borussia.
Both sets of fans full of optimism as they look ahead to the new season. And a warm welcome to the Signal Iduna Park. I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
Chory wbił 7-7. Tak w ogóle.
And usually at this time of year, everyone is smiling because it's opening day in the Bundesliga.
Sprint ma już taki w miarę normalny, bym powiedział. Bo tam ma 60 chyba jeden sprint, to coś takiego, to tak nie ma tragedii.
It is Borussia Dortmund, and they take on Kaiserslautern.
Aha, on nie umie ruletki.
Well, the away fans, Derek, saw a lot of good displays last season, but this will be a totally different proposition.
Faul. Dobrze.
If they can avoid relegation, that would be a major success for me.
And deep into the penalty area. No nonsense clearance. Long-range effort. And here's the 11 for Borussia Dortmund.
Well, on paper, they look a very balanced team, but the three advanced midfielders must at times make runs beyond the centre forward. Otherwise, they might just lack a bit of penetration.
Played into the centre. And a goal right off the bat.
Pięknie, Witek i Chory, jazda, ale wszyscy nie pojechaliśmy szybko, co?
No wonder they're jumping for joy.
Chory się wbija z buta do Bundesligi. Dwukrotny król strzelców drugiej Bundesligi. Pokazuje, że to będzie też strzelał.
Well, here we can see it again, and it's all about the pace of the passing. One touch, slick movement, which makes it a fairly simple finish in the end.
Ale był niepilnowany.
It's a really good goal.
Seta dla chorego to była.
Well, back underway here. It's going to be interesting to see whether or not Dortmund can find the right reply.
And good use of advantage, the referee allowing play to continue. It's a good Dortmund move in the making. And Bamba with it.
Bamba. Dobrze, że kurwa nie Bambo.
Bensebaini.
Przepraszam, że tak powiedziałem.
Possession and patience, the watchwords.
W ogóle mam jednego, nie wiem, Kasper pewnie wie, albo może nie mówiłem mu, albo nie pamięta, ale mam jednego czarnoskórego kolegę, w sensie z Polski takiego, nie?
Ziyech. The challenge that was required.
Do liceum chodziliśmy razem. I on mówił, pamiętam zawsze, że on ma ogólnie wyjebane, ale że odpala się, jak ktoś go nazwie bambus, nie? I go to strasznie wkurwia. I już tam wpuścił w pierdol, mówi parę osobom za to, nie?
Well, there was impending danger, but good defending.
Jakieś patusy, nie? I tak dalej. Się normalnie, wiecie, że on jedzie sobie kurwa tramwajem czy coś, ta jakieś patusy do niego sapią go, zaczepiają, nie? On jest taki śmieszny w ogóle, on jest mega taki dobry chłopak on jest, nie? Taki pozytywny bardzo i w ogóle.
Philip Clement.
I mega taki spoko, w porządku.
And in with a real chance.
On jest chyba z Togo?
And a goal it is.
Nie wiem, jak dokładnie było, ale o chyba jakoś się znalazł w Polsce.
They lead by two now. Fully deserved.
I wiem, że jakby no ma mamę, ale ona jest biała, więc ona chyba go adoptowała, jak był mały, nie wiem, ale wiem, że no jakby on mówi po polsku zajebiście, tak, bo mieszka w Polsce, odkąd jest kurwa berbeciem, był takim małym, nie, więc jakby no, jest Polakiem po prostu.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through. The vision to set up the chance is outstanding. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
W ogóle tak, by the way, ja sobie tu gadam w ogóle historię o koledze Murzynie i nagle kurwa wpada tego brameczka,
There's no stopping that. What a great finish.
Marco Reus.
nie? I 2-0 wygrywamy z Borussią. Ja w ogóle muszę to cofnąć, ja przysięgam wam, że ja to grałem na półautopilocie, jakby tylko na chwilę się zawahałem, jak strzelałem, żeby dobrze strzelić. Ale tak w ogóle nie zarejestrowałem tego, kto podał. Wiem, że Rashford strzelił bramkę, ale co tu się stało? Tu Klemencik, piękna główka do chorego. Chory wypuścił Rashla w taki sposób. W ogóle jak on pięknie tu uciekł. Jak ta Borussia jest słaba, co oni w ogóle robią? Jak w ogóle strzelił tak spod kolana troszkę. I tak wysoko, pod ladę. Śmiesznie.
Warren Zaïre-Emery. Good technique displayed.
Ziyech tu gra, kurwa.
Reus. Ziyech. Determined defending.
Jazda, Borussia w ogóle niegroźna jest dla nas, jednak trochę jest. Aj.
Teammates available. And credit is due for that good piece of defending.
Dobrze. Zajebiście Klemencik. Dobrze, opoku, opoku, opoku.
Now delivering that deep cross.
Aj, trochę to było za późno chyba dograne.
Got away completely.
Aj, nie zdążyłem przy tego.
And the pass deftly cut out.
Kierowałem do boku, ale nie zdążyłem, tak bym podjarany, że tam jest tyle miejsca, że nie zdążyłem gałki dobrze przestawić w drugą stronę, żeby podało.
Rami Bensebaini. It's opening up for them. Shown inside, but quick thinking defensively.
Pięknie to gramy sobie.
Puchacz.
Aj, tutaj Witek za niski, ale nasza.
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in. And Dortmund will go to the bench.
Jak daleko rzuci? Aż tak, o kurwa, <laughs> ale zajebiście.
Opoku.
Sztos w chuj, mi się podoba to, jak on rzuca. Aj, przewidział to obrońca, że tak zrobię. Jak on to wiedział?
Rami Bensebaini. And playing it through. Well, that's how to keep the opposition at bay.
Dobrze, Tomiak.
Now, can the keeper deal with the pressure? Well, he wasn't messing around with the clearance.
Co on zrobił?
Maximilian Wittek. Philipp Klement.
Aj.
High quality defending. Reus.
Ten Reus tam jeszcze gra. Ile ma overalla, ciekawe.
Delivered into the box. A deft clearance.
Ale Reus w ogóle zawsze jakoś tak mi się kojarzy. Nawet z innych karier, nawet z takiej szesnastki, że on grał tak w chuj długo w tej Borussii zawsze.
Excellent ball over the top. Might be a chance here. Keeper could be in trouble.
Ale gówno.
Well, trying the chip, but he got the execution all wrong.
Schodzisz opoku. Mogło być 3-0, to się pewnie potem zemści, jak nam wpierdolą.
Well, if he had the chance again, I think he'd choose another option.
Szybkie 3 gole pod koniec.
Not even close in the end.
O, Reusa zmienili już. Szybko. Pewnie dziadek jest i ma 30 wytrzymałości.
A chance for them to provide a test in the form of a corner.
No i gol dla nas, zajebiście, 3-0 do przerwy.
Over it comes. Not all that convincing defensively.
No to teraz gol.
Played towards the back post.
No i trochę się nie patrzyłem, co tam się dzieje w polu karnym, tylko tak bardziej skupiałem się na tym, żeby w ogóle dośrodkować.
Battered away. And that is going to be all for the first half here in Dortmund.
Bo ciężko tam było znaleźć miejsce. No i jazda, kurwa, łatwiutka ta Bundesliga. Wiem, że zaraz będą komentarze, jak tak się skończy, że zmieniaj poziom, zmieniaj poziom. Spokojnie, spokojnie, to jest pierwszy mecz. Zagram parę meczów, jak się okaże, że nie wiem, wygram 4 na 5, to wtedy zmienię poziom, ta? Zawsze może być tak, że mamy dobry początek, a potem spierdolimy jeszcze. Myślę, że spokojnie to będziemy wpisy dostawać. Jak my dostawaliśmy bramki od jakichś tam Magdeburgów, to nam lepsze kluby jeszcze bardziej będą wrzucać. To nie jest tak, że ja nagle zyskałem jakieś nie wiadomo jakie skille.
Ale póki co to Borussia gra żałośnie, nie? Żadnego strzału nie oddali, a masz 4. Idziemy sobie z nimi. Zobaczę sobie jeszcze performance w razie jak miało się w chuj pogorszyć. Teraz mieliśmy dostać 3 bramki, to chcę zobaczyć, kto jest najlepszy do tej pory. Oczywiście Chory, bo obie bramki tak naprawdę on zrobił. No Witek duży udział przy pierwszej oczywiście, no i Russell też, no oczywiście ten strzał. Ale no Chory najlepszy, tak to spoko. Klement to niezbyt dobra ocena, jakaś niezbyt szalona. Także może tu niedługo zmiany będą, na pewno Pokum zmienił i nowego wpuścił, ale jeszcze poczekam.
So back underway, and after what happened in the first half, Borussia Dortmund really need to lift themselves here.
Żeby się nie czuli, że jakąś wędkę dostają tak szybko. Tylko niech pograją jeszcze z 10 minut, 15.
Well, it's a tall order as they try to pull one back, but their passing game might help. Being egged on by the crowd. Oh, the keeper made it look routine.
Oj, jak zdążyło strzelić z takiej pozycji, jestem pod wrażeniem.
It was anything but.
Well, this has to be their way back into the game. The crowd are certainly playing their part.
Oh, really good header, but the goalkeeper there to cover up.
Kochalski, ale obronił.
Another corner.
Znowu Kochalski, niesamowite.
Wonderful header. Excellent goalkeeping. Well, pressure building.
I tak najbardziej w pamięci pozostanie mi dla niego zwód na zamach z pierwszej połowy.
Another corner. Now, how about the short corner?
Gdzie prawie myślałem, że bramkę już straciłem, ale się udało na szczęście. O nie, nie jest dobrze.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Dobrze, że jest Kochalski. Gubimy się w obronie, gubimy się w chuj. Oni teraz przycisnęli w szatni się mowę motywacyjną i trener pierdolną, że przegrywają z Beniaminkiem i cisną.
Can he deliver it with accuracy? Well, he'd love to have that header back. In fairness, he was being closely watched.
O Jezu, miało być mocniej to, co się stało.
Well, a very big transfer story that we've been covering, and now I can tell you official news coming through. Gabriel Jesus has completed his move to Leicester City, Stuart.
Well, at £30 million or thereabouts, he represents good value for money. He's got a lot of skill, and I think he'll add quality to their squad. There's no doubt about that.
A danger here as he runs at them. Oh, nice ball over the top. And a goal!
Ale zajebiście.
There he is, and the double.
Piękna akcja, 3-0.
They just can't subdue him.
Jakoś mi idzie, nie wiem, no miałem zagrać tylko jeden mecz, bo w ogóle muszę jutro iść do pracy tak w chuj wcześnie jeszcze do tego, muszę wstać o 7, czyli za 6 godzin i zagram w fifkę, nie? To jestem typowy ja. Miałem zagrać tylko jeden mecz, ale jak mi tak dobrze idzie, to może zagram jeszcze ze dwa.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
Już tam nie wiem. Ale przecież to w ogóle jest jakiś rozpierdol ta akcja, nie?
Just inviting someone to attack.
Co ja tu robię z tą Borussią, to ja jestem po prostu w szoku, nie? Ja bym nigdy nie przypuszczał, że w swoim pierwszym meczu w Bundeslidze i to z Borussią będę zaraz robił zmiany, bo takie sobie, jakie chcę, bo i tak wygrywamy, nie? I tak już to wygramy. To było tak o, tu wrzuta, wybicie. To w ogóle chyba Tymek Puchacz to wybijał, nie? Czy mi się wydaje? Tak, Tymek Puchacz.
Tu cyk, Klement jakoś bez szalonego podania od razu oddał. Kaloc do Witka i tu Witek zdecydował się, że jest w chuj miejsca w środku, więc sobie rajd 300-metrowy. Po czym tak bez przekonania do tego Boże, Rashforda chciałem powiedzieć, do Rashla. Ten mu od razu oddał. I tu Witek cyk, do Tymka Puchacza, który dopiero co rozpoczął całą tę kontrę. I dzięki jego przejęciu się w ogóle to zaczęło. I Tymek se kurwa idealnie wrzuca, nabija, no bo to był taki gol trochę jak kurwa, nie wiem jak to się nazywa w koszykówce, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że tak rzucają sobie i ten robi takiego wsada od razu, jakby łapie w powietrzu tę piłkę. To było coś takiego, podobnie to wyglądało. Wiecie jak to, pewnie Hubert wie jak to się nazywa, pewnie Kasper też wiesz. Jak to tego się nazywa, napiszcie w komentarzu mi. Dobra, to wygrywamy 3-0, więc możemy zrobić sobie takie lightowe zmiany, bo i tak już nic się tu nam nie stanie złego. Więc możemy sobie wyjebać tak jak planowaliśmy tutaj Opoku. Brazol, nawet jeszcze bym dał Gojaka za Kaloca i dałbym jeszcze nawet kogo jeszcze? Popo? Zrobiłem ile zmian? 4, jeszcze jedną mogę zrobić. Herher obiecałem mu, że zagra w ogóle, nie? Znaczy w sumie nie obiecałem mu, powiedziałem mu, że jakby we got a bigger games ahead. Ale no wpuszczę go teraz, bo w sumie jak chciał grać, to niech zagra sobie. Tylko on może być na tej stronie, a tu znowu... Nie, w sumie dobra, jak powiedziałem, że mamy lepsze tego, to zagra w kolejnym najwyżej. Tu nie ma sensu. Tu nie ma sensu, tu możemy zrobić ewentualnie jeszcze tak i tak.
Which makes it a fairly simple
Jeszcze jedną rzecz zapomniałem zrobić. A, to było tu. Instrukcje. Tutaj zbalansowane niech będzie. Tak, zbalansowane. Aj, nie potwierdziłem tego, jestem głupi. No teraz.
finish in the end. It's a really good goal.
5 zmian robimy sobie w 60. minucie.
This is looking rather comfortable for them. 3-0. So half an hour remaining. Mecha. Zaire Emery. It's with Hakim Ziyech. Able to skip His man. Oh, good work to deny the opportunity.
Uff, dobrze Kochalski. Po raz kolejny zresztą.
Substitution it is for Dortmund. Who's going to get on the end of it? And they need to get tighter. Giving it a try.
Oj, niebezpiecznie tam było.
What a block!
No Borussia nie chce się ewidentnie pogodzić, ciężko im się pogodzić z tym, że wpierdol dostają od nas.
And he clears it out of harm's way.
Próbują tu jeszcze coś zdziałać, ale no to już jest za późno, niestety, dla nich.
Puchacz.
No to sobie już chillujemy, mamy pewność, mamy wynik i jedziemy z leszczami.
Well, this is the home of live football, and we have more action from the Bundesliga here on EA TV.
Aj, za mocno popo.
It's Borussia Dortmund facing Fortuna Düsseldorf.
Ale faul, ale to był kurwa chamski faul.
Well, if you're going to challenge like that, it has to be spot on.
Wypierdalaj stąd, śmieciu jebany kurwa.
What did the referee think of it?
Cfelu pierdolony.
Well, now it really is threatening to go pear-shaped for them on the back of that, Stuart.
Well, that completes a terrible day for them. What was he thinking there?
No debil kurwa, nie? To jest jakiś debil jebany. Dobra, kto tu umie uderzać?
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Witek umie uderzać, tego zdjąłem. Gojak umie lepiej uderzać od tego niby, ale ma kurwa podkręcenie. Dobra.
Real defensive resilience.
Aha, tak czułem, że to się skończy w ten sposób.
Into the advanced position. Well, looking towards the back post. And the struggle to get it away properly.
Aj.
It's come off the keeper. An example of a goalkeeper in top form here.
Szkoda.
Now we're inside the final 15 minutes.
Łatwo.
Determined defending. And the counter looks on here.
Łatwiutko, wszystko leci.
Options available.
Ale to już nie było łatwo, niestety, niecelnie.
Well, unfortunately, it fizzled out in the end.
Chciałem na skrzydło, ale jakoś tak nie wiedziałem, czy mogę. Czy jest miejsce na przyjęcie podania i tak dalej.
Well, this is the home of live football, and we have more action from the Bundesliga coming up. It's Kaiserslautern against Mainz.
Chciałem zagrać prawą stroną jakąś akcję, bo tym nowym coś tam, nie?
That should be a tasty encounter. Plenty of quality in those two sides.
Popróbować.
Certainly one to enjoy.
Has eyes for goal.
Oj, ładnie strzelił to.
And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Ale styl, kurwa, niezbyt dobrze, żeby niewystarczająco dobrze, żeby pokonać najlepszego bramkarza.
Can he deliver it with accuracy? Well, no end product. And they need to get tighter here.
To mnie trochę zaskakuje, bo kojarzę, że był taki zawsze przeskok, jak grałem ze słabszymi drużynami, a potem nagle z lepszymi, że oni właśnie z dystansu wpierdalali takie fajne bramki w ogóle.
Borussia Dortmund showing good width.
A ta Borussia też rzadka jest. Nawet ta jakość ich strzałów nie powala.
Good looking cross. It comes to absolutely nothing.
Jazda.
Nice weight on the pass. And they could do damage.
Oh, yes!
Pięknie.
It's gone in! And now a chance for them to revel in the moment.
Niesamowite, jaki wpierdol spuściliśmy Borussii. Jeszcze czyste konto. Dobra, tu, tu, tu. Nie dokończyłem tego, to może nie zapeszę, może nie rzuciłem klątwy.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, and it's a good run, matched by a very cool finish.
Gojak z asystą, by the way.
What a great goal that is.
Też będzie coś czuję super rezerwowym w tym sezonie też.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Najbardziej to jest takie... Dobra, muszę to jeszcze wybronić, ale najbardziej mnie satysfakcjonuje w tym wszystkim to, że tak...
A really effective shielding under pressure.
To nie były takie z dupy jakieś gole i tak dalej, tylko w każdej tej bramce, chyba jeszcze sobie je obejrzę, ale wydaje mi się, że w każdej tej bramce było takie jakby wykorzystanie atutów piłkarzy, że to nie było takie nic przypadkowe, nie?
Rami Bensebaini. Bensebaini. And that'll be a Dortmund throw-in.
Te główka chorego, teraz ten kątek to też na szybkość idealnie. Żadnym innym piłkarzem nie wziąłbym na taki dziwny zamach bramkarza, nie próbował zrobić, a i mi się udało i w sumie było dosyć skuteczne, bo i obrońca, i bramkarz nie ogarnęli.
2 minutes of stoppage time coming up. Oh, tremendous header that time, but the goalkeeper was there.
Kochalski w ogóle też będzie miał zajebistą ocenę, jak wybroniemy ten rożny, to już będzie koniec.
And it is a Dortmund corner.
I Kochalski czuję, że będzie miał dojebaną ocenę, rozpierdoli oceną, nie?
Oh, he really bruised the crossbar.
Kurwa. No i jelo 4-0 z Borussią na start, niesamowite.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Co za mecz.
Well, what a way to start the season.
Co za mecz.
They passed it well, they looked organised, and they deserve.
Niewiarygodne spotkanie po prostu, nie? Chory prawie dyszka. Puchacze w ogóle chciał Brighton kupić, wy to nawet nie wiecie, nie? Oferty za niego były. Za chorego oczywiście też było od chuja ofert, nie? Za niego najwięcej chyba nawet bym powiedział. Ale ignorowałem je. No, no, no. Korea w ogóle bardzo słaba zmiana. Tak szczerze. Nic ciekawego nie pokazał. Dobra, ja chcę zobaczyć to jeszcze raz, żeby się tym delektować, nie? To się odjebało.
Played into the centre. And in with a real chance. And oh, nice ball over the top. And a goal! And they could do damage.
Bardzo fajne bramki uważam, bardzo fajne akcje. A w ogóle wziąłem te oceny, patrzyłem i w końcu nie sprawdziłem, jaką ocenę ma Kochalski, bo przecież on też powinien mieć bardzo wysoką, nie? Czemu ma tylko 7-7? Nie wpuścił żadnego gola? Czy chodzi o to, że miał jedno podanie niecelne? Jakieś może miał takie, że zrobił przypał? No chyba zrobił trochę, bo takie blisko niecelne było dosyć. Ale no nie, no bez sensu, nie? No tylko posiadanie stracone przez niego raz.
A bramkarskie staty, ja coś czuję, coś tutaj chyba nie lubią go ci, co oceniają, nie? Gościu obronił 7 strzałów, nie? O czym my w ogóle mówimy? Powinien mieć dużo lepszą ocenę. Oszustwo, no dobra. Zrobimy tą konferencję, bo tego... A w ogóle to już ja kończę odcinek, nie muszę oglądać konferencji. Elo.